Witam Was, kochani. Wybaczcie moje dziwne baby hair sterczące naokoło. Próbowałam jakoś to ujarzmić, ale niestety mi się nie udało, więc proszę bear with me z tym. Ale dzisiaj <laughs> przychodzę do Was z filmikiem, który od dawna chciałam nagrać. No nie od dawna, ale od jakiegoś czasu. Jak wiemy, lato zbliża się ogromnymi krokami. A jeżeli mielibyśmy patrzeć albo wziąć pod uwagę upały jako letnią pogodę, to lato już jest teraz tutaj z nami, bo są upały ogromne. No i w związku z tym wydaje mi się, że nie jestem jedyną osobą, która ma ten problem, że w ciągu bardzo upalnych godzin spędzonych na słońcu, a nawet jeżeli jesteśmy w cieniu, ale jest gorąco, makijaż nam spływa, rozmazuje się i znika, jak za machnięciem zaczarowanej różdżki. Więc ja dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was filmik o odpornych na upał i na pot, i na wodę, i na słońce kosmetykach, które możemy kupić w drogerii, które są bardzo tanie i dostępne bardzo łatwo wszędzie albo łatwo dostępne. Więc pomyślałam sobie, że każdemu przyda się taki malutki przewodnik po dobrych, tanich, odpornych na upały produktach. I właśnie o tym dzisiejszy filmik będzie. Zupełnie to nie po polsku było, ale wiecie, o co mi chodzi. Pierwszą rzeczą, od której zaczniemy, będzie podkład. Ja teraz mam na sobie podkład, który uwielbiam, z Rimmel Lasting Finish 25 Hours. Jedyna rzecz, której nie lubię a propos tego podkładu, to to, że jest dość ciężki, ale za to, znaczy dzięki temu, że jest dość ciężki, utrzymuje się na skórze bardzo długo. Potrzebujecie naprawdę teeny tiny amount, tylko kropeleczkę tego podkładu, żeby go rozprowadzić na całej skórze. Ja go lubię aplikować przy pomocy gąbeczki, beauty blendera albo jakiejkolwiek innej beauty sponge. I pięknie wtapia się w skórę, ładnie zlewa się, wygląda jak naturalna Twoja skóra, ale daje niezłe krycie, no i właśnie utrzymuje się bardzo dobrze. Ale jeżeli nie chcecie w czasie upałów nosić podkładu, czego ja czasami unikam, bo chcę, żeby jednak ta skóra oddychała, to lubię na moją twarz nałożyć tylko bazę. Ta akurat, którą wybrałam, również z Rimmel, nazywa się Fix and Perfect Pro. I to jest fajna baza, która pomoże Wam utrzymać skórę w stanie matowym, ale troszeczkę wyrówna strukturę skóry, zakryje pory, no i będzie wyglądała skóra świeżej i na bardziej nawilżoną, co jest ważne, bo skóra niestety no przynajmniej moja, robi się coraz bardziej sucha. Mimo tego, że jest pełna oleju, jest tłusta, to jednak czuję, że jest taka napięta i nie nawilżona, jakby odwodniona. Więc ten podkład bardzo fajnie sobie radzi z utrzymaniem skóry w stanie bardzo ładnym, nawilżonym i jędrnym. Także ja często używam właśnie tylko tego podkładu. Do tego używam korektora pod oczy, żeby zamaskować jakieś tam ciemne, co się mówi, cienie pod oczami. W zasadzie ja nie mam ich pod oczami, ja mam w kącikach oczu, mam bardzo cienką skórę, no i prześwitują mi żyłki. Dlatego właśnie lubię używać korektora. I korektorem, który wybrałam, znowu Rimmel, ja uwielbiam Rimmel, na to wychodzi. Match Perfection, mój odcień to 010 Ivory, a ten odcień podkładu 100 Ivory. Nie wiem, dlaczego nazywają się różnie, w sensie numerki są różne, ale są to najjaśniejsze odcienie, które możemy dostać na rynku. Bardzo lubię ten korektor, już o nim Wam wspominałam, ponieważ na końcu ma pędzelek, więc bardzo prosty jest w aplikacji, cyk, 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 potem tylko palcem rozprowadzam i bardzo fajnie się trzyma, ma dość słabe krycie, ale za to wygląda bardzo naturalnie, więc w połączeniu z tym primerem, z tą bazą, wyglądają, jakbym nie miała na sobie prawie w ogóle makijażu, a jednak skóra wygląda świeżo i tak czysto. Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli. Wygląda na bardziej wypoczętą. Ale zazwyczaj na górę jeszcze, nawet na tą samą bazę, używam puder. Znowu Rimmel, ja nie wiem, to zupełny przypadek. Filmik nie jest absolutnie sponsorowany przez Rimmel, tak po prostu wyszło. Stay Matte w kolorze 01 Translucent, Transparent 001. Ja uwielbiam, jak sami wiecie, ten podkład, podkład, puder, ponieważ utrzymuje skórę matową cały dzień. Ja mam, no dobra, nie oszukujmy się, ja mam tłustą skórę, więc prawdopodobnie pod koniec dnia będę musiała go reaplikować, aplikować ponownie, ale zdecydowanie polecam Wam puder, który jest transparentny, ponieważ jak wiemy, jak skóra się poci, zmienia się pH i też utlenia się makijaż, przez co robi się ciemniejszy i czasami jest taki efekt pomarańczowej twarzy, co nie jest do końca lookiem, który ja lubię. Dlatego właśnie lubię przypudrować sobie skórę, to wtedy się aż tak mocno nie błyszczy. Ale zostańmy jeszcze w temacie skóry, co można zrobić, żeby przedłużyć trwałość makijażu. Ja lubię setting spray. To jest taka mgiełka do twarzy, którą można aplikować przed nałożeniem makijażu, po nałożeniu makijażu albo w ciągu dnia, jeżeli chcemy odświeżyć tą skórę, chcemy, żeby była taka bardziej wypoczęta i żeby makijaż wyglądał na odświeżony. Zamiast stosować puder, bo nie, jeżeli nie chcecie stosować pudru, żeby nie nakładać kolejnej warstwy makijażu, możecie delikatnie albo bibułką matującą, albo chusteczką, jedną warstwą chusteczki higienicznej, wiecie, pojedynczą warstwą, zebrać nadmiar sebum z twarzy i tylko spryskać sobie twarz właśnie mgiełką. Ja tutaj mam mgiełkę z Elfa, nazywa się Makeup Mist and Set.
No i w ten sposób makijaż będzie wyglądał świeżej i będzie lepiej się utrzymywał bez nakładania kolejnej warstwy makijażu, którym byłby w tym przypadku puder. Gdy jest upalnie, ja w szczególności unikam używania maskar niewodoodpornych. Zazwyczaj na co dzień używam i tak wodoodpornych, ale jak jest upał, to już zupełnie nie podchodzę nawet blisko maskary niewodoodpornej. A moją ulubioną maskarą wodoodporną jest Maybelline The Rocket Volume Express Waterproof Formula. Jak ja uwielbiam tą maskarę, słuchajcie, przepięknie łapie każde włoski, każdą rzęskę. Pięknie, piękna szczoteczka silikonowa, bardzo ładnie się utrzymuje. Ja nie mam zbyt dużo rzęs i są dość rzadkie, ale ona naprawdę fajnie robi taki efekt wa-wa-wum, więc polecam. Pozostając w temacie wodoodpornego makijażu, jeżeli chcecie mieć bardzo prosty makijaż, tylko delikatną kreskę na oku, z Essence Liquid Ink, to jest eyeliner, który jest matowy i jest wodoodporny, przepiękną ma cieniutką, cieniutką szczoteczkę, nie, pędzelek. O, nie mogę teraz otworzyć tego. Piękny, bardzo precyzyjnie można zrobić kreskę i nawet przy mojej bardzo oleistej, tłustej powiece utrzymuje się cały dzień albo cały wieczór, więc zdecydowanie Wam polecam ten produkt. Mi się podoba taki look na lato, że prawie naga skóra twarzy, troszeczkę eyelinera, cieniuśko i dużo maskary wodoodpornej i wtedy skóra wygląda świeżo i wakacyjnie. Ale jeżeli nie chcecie używać eyelinera w płynie, to bardzo polecam Wam kredkę do oczu z Rimmel 003 Brown. To jest brązowa oczywiście kredeczka Scandaleyes Waterproof. Znowu wodoodporna, ponieważ chcemy, żeby ten makijaż trzymał się dłużej, a właśnie z wodoodpornymi formułami to jest łatwiejsze do uzyskania. Ja uwielbiam tą kredkę, bo jest taka kremowa, taka masłowa, gładziutko się rozprowadza, łatwo się ją rozciera, jeżeli chcecie mieć bardziej taki przydymiony efekt. Bardzo tania i to jest mój numer jeden ze wszystkich kredek, które używam na co dzień. Ale jeżeli nie chcecie nakładać zbyt wielu warstw makijażu na oko, na twarz i chcecie mieć bardzo naturalny wygląd, bo idziecie tylko na plażę albo na basen, polecam Wam zalotkę. Po prostu podkręćcie swoje rzęsy, to one wtedy otworzą Wam bardziej oko i nie trzeba będzie nosić makijażu, a oko będzie wyglądało na bardziej otwarte, takie wiecie, bardziej żywe i wyspane. Zalotka działa. No i oczywiście nie byłabym sobą, jeżeli nie wspomniałabym o produktach do ust. Ja bardzo, bardzo lubię szmineczki z Maybelline, które nazywają się Colorsensentional. Mam 3 odcienie, miałam dużo więcej, ale rozdałam moim koleżankom, bo wszystkich nie byłabym w stanie użyć.
Piękne, pięknie się utrzymują, pięknie pachną, wybór kolorów jest naprawdę spory. Zobaczcie, ta się nazywa Fusion, nie, Hot Plum, ta się nazywa Shocking Coral i Juicy Bubblegum. Bardzo je lubię, bo są super nawilżające. No i długo się utrzymują na ustach, co jest fajne. Nie są odporne na całusy, nie są odporne na transfer, to jest ostatnia, ta Juicy Bubblegum. Ale naprawdę na lato piękne kolory, takie żywe, takie letnie, wakacyjne i naprawdę bardzo lubię je przez to, że pięknie pachną. Ale jeżeli chcecie coś, co będzie utrzymywało się naprawdę długo na ustach i będzie odporne na całusy i na transfer i na jedzenie, na te wszystkie tłuste produkty z grilla, słuchajcie, Provocalips z Rimmel. Tutaj macie część, która ma kolor, a z drugiej strony jest balsam, który utrwala ten kolor. Mam trzy kolory, które... Napiszę Wam na dole, jak się te kolory nazywają, bo teraz już nie widzę, bo się pozmazywały te numerki. Ale naprawdę, jeżeli szukacie czegoś trwałego do ust, taniego, to zajrzyjcie do sekcji Rimmela w drogerii, bo przepiękne, pięknie utrzymują się na ustach i nie wysuszają ust, co jest ważne latem. I to jest wszystko, co dzisiaj przygotowałam dla Was w moim filmiku o kosmetykach z drogerii, które są odporne na upały, a przynajmniej trochę bardziej odporne niż cała reszta rzeczy, które ja uwielbiam. Proszę, dajcie mi znać w komentarzach na dole, jakie są Wasze rekomendacje na upalne dni, upalne momenty tego lata. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Facebooka i Snapchata, bo tam możecie śledzić mój każdy dzień, co ja robię na co dzień. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co tam się u mnie dzieje, to zapraszam Was na mojego Snapchata. Wszystkie linki znajdziecie na dole w opisie. Życzę Wam fantastycznego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!